O, porzeczki. Czarne porzeczki, z których miało nic nie być, bo są przy brzozach. Obrodziły. Trochę tego jest, no ale pierwsze koty za płoty. To masz, nie ma z pożyczek takiego pożytku, żeby móc z nich zrobić obiad. Ale mamy szklarnię, gdzie już coś na obiad się da zrobić. Czas najwyższy już chyba na fasolkę szparagową. Co wy myślicie? Się wydaje, że to ona już jest ok. O, się trochę ubrudziła. O, także o, tam też jest troszeczkę fasoli. Czyli dzisiaj fasolka szparagowa. I taki pożytek z tej amatorskiej szklarni jednak jest. Trochę fasolki. Ale tutaj już całkiem, całkiem, zobaczcie. Także można sobie przyjść do szklarni, zerwać obiad na czasy Nowego Ładu jak znalazł. Powiem szczerze, las żywi, szklarnia też. Oczywiście nie jest to Chateaubriand z polędwicy, szu, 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 albo dorsz za trylion pierdylionów luidorów w Gdyni, czy tam gdzieś tam na deptaku, w Krynicy albo w Władysławowie, ale coś tam można zjeść. Także dzisiaj ziemniaczki z fasolką szparagową, kefirek. No dobrze. O, tutaj jeszcze troszkę fasoli. O. Na obiadek. Co? Nie jest źle.